Macie piątą część, ostatnią piątą część. Part piąta. I mamy takiego gniotka z takimi kulkami dwoma. Mamy cztery kulki. Białą, żółtą, fioletową, białą i Angel. Za 10 zł. Gniotka mi się najbardziej podobają. Podoba bardzo. To będziemy może tutaj z przodu teraz. I ostatnia unboxing Labubu. Też dziwnie zapakowane. Powinno być w specjalnym, no wiecie. Dobra, otwieram. Okej, jest git. Super. Matko. Teraz muszę ostatnią otworzyć książkę. No tak, przecież ja, dobra. Co to za labubu? Dobra, otwieram. A, ja chcę secret! Ale i mam do was pytanie, czy istnieje? Dobra. Już widzę, że bryloczek jest. Ja chcę secret. A istnieje taki labubu najrzadszy złoty? Dajcie w komentarzu, piszcie. Bo ja nie wiem. Dobra, widzę już taki to. Dobra, zamykam oczy, pokazuję wam. Otwieram. Ale słodki labubu! Fioletowy, ale mięciutki. No to na tyle na tym filmiku. Pamiętajcie, wpiszcie w komentarzu. Dajcie łapkę w górę i subika i dzwoneczek. Do zobaczenia. Pa!